Siemanko, z tej strony Hexagon, no i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj może odcinek trochę wyczekiwany przez fanów skoków narciarskich, jako że niedawno na dwudziestego czwartego stycznia na rynek weszła gra e, K-Point Ski Jumping. Jest to naprawdę świetna gra o skokach narciarskich. Postanowiłem dobić się już do Pucharu Świata, żeby nie zanudzać wam to przebijanie się. I jeżeli pod tym filmem będzie dwadzieścia łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem. Zobaczcie, czy ta seria wam pasuje, czy nie. No i co? Odblokowałem sobie też mamuty i mniej więcej zaraz wam pokażę, na czym polega fizyka tej gry. Także pierwsza skocznia, którą weźmiemy, to będzie Planica, dlatego że na niej się bardzo wysoko leci, przez co dowiecie się fizyki tej gry. Zobaczycie. O, i generalnie tak jak w prawdziwych skokach musi się zapalić zielone światło. O, jest, patrzcie. To jest na przykład Planica, nie? Mi na Planicy zazwyczaj idzie dobrze. Oddam jeszcze te dwa skoki, żeby wam y, to jeszcze lepiej przedstawić. Ogólnie w grze chodzi o to, żeby przebić się do Pucharu Świata i żeby tam wygrywać. Nieograniczona ilość sezonów, co jest też mega spoko. O kurczę, spóźniłem. Właśnie, bardzo dużo w tej grze zależy od wybicia się. Dlatego, że jeżeli źle się wybijesz, to nie polecisz daleko. W grze również można zmieniać kombinezon i inne części garderoby skoczka narciarskiego. I myślę, że gra jest bardzo dobrze dopracowana, jako że stworzył ją Polak Marcin Dzieniak, którego pozdrawiam serdecznie. No i co, jest to gra na pewno topowa według mnie. Bardzo podobna do D S J, ale jest ona niestety dwa D. Natomiast od razu kiedy ją zobaczyłem, mega y, spodobała mi się y, ta gra. Piszcie, po ile konkursów zrobimy y, w, na jeden odcinek. Ja myślę, że dzisiaj zrobimy sobie cztery konkursy na jeden odcinek, więc startujemy w Wiśle. Zobaczymy, jak tam nasz skoczek sobie poradzi. Przypominam, jest teraz letnie Grand Prix, więc let's go. sto trzydzieści cztery metry, żeby w tej chwili prowadzić, to to jest trochę ciężko będzie to zrobić. Ładne, ładnie po wyjściu z progu, wyłożył się. Pięknie głowa między nartami ląduje. sto trzydzieści. Odjętych punktów za wiatr yy, minus cztery i osiem, ale zauważyłem, że naprawił y, autor ten błąd z tą czcionką punktów za wiatr, co też jest mega spoko.
I tak, tutaj gra widać w interfejsie. O, to jest coś, czego nie było w D S J. Żywe dusze, zobaczcie. Oni tutaj wykonują czynności przed swoim skokiem, co według mnie jest też mega plusem, dlatego że czuję, że tu jesteś. O, zobaczmy, wybicie, szybkie wyłożenie się i zobaczcie, jak będzie daleko. Ojejku. A, i tutaj nie można za bardzo lądować telemarkiem. Yy, dlatego, że tutaj czasami, i to jest jeszcze jeden błąd, że tutaj zmyla czasami punkt K i H S, dlatego że jeżeli wylądujesz przed punktem H S, to się okazuje, że wylądowałeś sto trzydzieści pięć metrów, na przykład na tym przykładzie, tak jak widzieliście, a ewidentnie lądowałem przed punktem H S, co jest takie trochę mega dziwne. No i zobaczcie, po pierwszym konkursie mam siedemnastą pozycję. Jak tutaj wygląda? Dobra. Jesteśmy w Wiśle. Dalej, bo jest ten sam tydzień. Ale zauważyłem, że na rynku też rośnie jeszcze jeden rywal tej gry. I tym rywalem jest Open Ski Jumping. Oczywiście ta gra jest dostępna na Steamie. Jej taka normalna cena wynosi około trzydziestu, ponad trzydzieści złotych. Ale nie jest to dużo ponad trzydzieści złotych. Myślę, że ta gra jest mega spoko. O, idealnie trafiłem. Patrzcie, jak się wyłożył. Będę musiał chyba wcześniej lądować. Dobrze. Dobrze, dobrze. sto trzydzieści jeden i pół. Jestem szósty w tej chwili. A więc jest progres od pierwszego konkursu. Pierwszy byłem siedemnasty. sto trzydzieści cztery i pół. Tutaj najlepiej by było sto trzydzieści trzy i pół. Ale no tak jak mówię, ten punkt H S niedokładnie odwzorowywuje odległość. I to jest taki błąd, który, ojejku, będzie daleko, będzie bardzo daleko, a więc już ląduję. sto trzydzieści pięć, widzieliście? Lądowałem totalnie przed punktem Hill Size, a już było sto trzydzieści pięć. Ale lądowałem trochę wyższe, dlatego że dlatego było potem spoko. W ogóle zauważcie, yy, teraz mamy skoki w Hittensauer. Yy, możesz sobie wykupić darmowe skoki na skoczniach, co na przykład Vikersund ma niesamowitą fizykę. Mogę wam jeszcze pod koniec odcinka pokazać, jeżeli przelecę nad bulą, bo to jest trochę problem, jeżeli nie masz wiatru na Vikersund i źle się wybijesz, to lecisz na sam dół od razu.
Mamy oczywiście Hittensaur. Yy, dziewięćdziesiąt siedem metrów trzeba skoczyć, to jest mała skocznia. Językiem skoków narciarskich jest to skocznia normalna. O. I zobaczcie. dziewięćdziesiąt osiem i pół i wylądowałem tam, gdzie mi to teoretycznie pokazywało, więc jestem dwunasty, co jest mega spoko w tej grze. Natomiast dziewięćdziesiąt osiem i pół metra teraz muszę skoczyć. Idealne wybicie. Spójrzcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tam w dolnym rogu. jedenasty. Jest progres, heksagon jest jedenasty. A więc trzeba skoczyć ostatni skok, ale zobaczcie, jakie tu jest noszenie. Tam co prawda w dole będzie nas ściągać w dół, natomiast tutaj jest noszenie, przez co możemy naprawdę daleko polecieć. O kurczę, to było średnie wybicie. Ojejku, jeszcze... Dobra, to jest bez komentarza. Minus szesnaście punktów. Wydawało mi się, że jest dobrze. Aha. Co to się stało? Dobra, nieważne. Jeszcze jeden konkurs. A i można zmieniać aurę. O. I bez tego. O, tak było standardowo. dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Jest dość wysoko, bardzo ładnie. Aż niesamowita odległość teraz heksagona. Ponad sto metrów. Co jest mega spoko. A więc byłem chyba czwarty i sto pięć i pół metra potrzebuję. Musiałby bardzo daleko skoczyć, ale też to nie będzie jakieś mega wyzwanie. Jest sto jeden i pół, więc jestem piąty w tej chwili, a więc możemy ten konkurs zakończyć w dziesiątce, co w tym odcinku nam się przytrafiło już raz. sto pięć i pół metra. Leć. A i teraz totalnie średni skok, dziewięćdziesiąt osiem metrów. Jestem dziesiąty, a więc się udało zakończyć w dziesiątce. I zobaczcie na to. Tutaj mamy oczywiście trening. Za każde, za każdy level dostaje się skill pointsa. Tutaj mamy trening, któ-, który może naprawdę pomóc, ale to dopiero jak się ma trenera. No i uwaga! Pokazuję wam teraz fizykę Vikersund w tej grze, co jest według mnie dopracowane mega dobrze. Także gratuluję panu Marcinowi. I tak, dwieście dwadzieścia jeden i pół muszę skoczyć. Zobaczcie, jakie to jest świetne. Patrzcie, dziewięćdziesiąt siedem metrów i patrzcie. Nisko, nisko. Aj, no jednak nie ma wiatru, no. Nie pokażę wam tego w tym skoku. A jednak niby był ten wiatr, ale nie było noszenia. I właśnie tak też jest w prawdziwym Vikersund. Że ma, możesz mieć wiatr, ale jak nie masz noszenia, to spadasz na sam dół. O, zobaczcie. Tutaj też będzie średnio. Ale próbujemy. dwieście dwadzieścia dwa i pół. I zobaczcie na to. Dobre wyjście z progu, zobaczcie. Jest. Patrzcie. Widzieliście to? To jest cały Vikersund. Zobaczcie, dwieście dwadzieścia jeden metrów. Chociaż tego wcale nie odczuliście. Lecicie, lecicie, lecicie na tej samej wysokości i cały czas tak niziutko nad zeskokiem. Tak jak jest to dokładnie na Vikersund. A jeżeli ktoś, yy, jeżeli ktoś, yy, interesuje się skokami narciarskimi, niech napisze w komentarzu, to ja przypnę mu serduszko. Hashtag interesuje się skokami narciarskimi. A teraz dwieście dwadzieścia pięć, jestem ósmy, ale uwaga, ostatni skok w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że jeśli chcecie więcej tej gry na kanale, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Lecimy po raz ostatni, jest bardzo dobrze, będzie dobrze, będzie fenomenalnie, patrzcie. O kurczę, ale poleciał. dwieście trzydzieści trzy i pół. Także co, ja już się z wami żegnam, dzięki wam za oglądanie i cześć!